Hej, cześć, witam was, ja jestem Broks, a ze mną jest...
Melhior909, witam.
No i gramy sobie znowu w Terrarię. Na czym to my skończyliśmy? A, mieliśmy iść z młotami te ołtarze zniszczyć, więc chodźmy.
Zniszczyć te ołtarze.
O.
Też nie jestem pewien, czy te młoty dadzą radę, bo są z drewna. Ale zawsze muszę spróbować.
Nie no, zobaczymy, zobaczymy. I zejdziemy, myślę, w dół, potem może gdzieś pójdziemy eksplorować.
Tak, to by się przydało.
No.
Może jakiś temat do rozmowy?
No nie wiem, w co tam ostatnio grałeś?
No ja ostatnio w FIFA 14.
A, co masz? FIFA? <laughs> What the fuck? Ci się nie da.
Umrzesz zaraz. Nie, to jest coś takiego.
Dobra.
To samo jest z ołtarzami tymi mrocznymi. Też ci biją, ale nie wiem, o co chodzi w ogóle z tym. To jest do zespełnienia jakiegoś bossa pewnie.
A w FIFA 14 grasz w Ultimate'a? Czy...
Nie.
To co grasz tak po prostu?
Tak po prostu i też to jest kariera jednego zawodnika.
Mhm. No FIFA 14 to jest chyba najlepsza FIFA, bo 15 szczerze mówiąc niby cała oprawa i wszystko jest świetnie zrobione, ale sama gra, to 14 jest znacznie lepsza, szczerze mówiąc.
To jest... Tak.
Takie mam wrażenie przynajmniej. Oj, tu jest coś, jest jakiś cave.
Mhm. No, duży.
<laughs> Ohohoho. Kurde. Dobra, to na dół. Dajesz może tu.
No dobra.
Może znowu jakiś cave będzie. Ja ostatnio gram sobie w Aliena właśnie, Isolation, zresztą na odcinkach. Więc nie wiem, w jakiej kolejności to wrzucam, czy wrzuciłem jakiś odcinek z Aliena, czy jeszcze nie.
O.
Najprawdopodobniej tak, więc możecie zerknąć na kanał, zobaczyć.
Dokładnie.
To jest reklama. Dobra,
Wiadomo, lajki, subskrypcje. Na propsie.
to gdzie idziemy teraz?
W dół.
<laughs> Okej.
No i te slajmy.
No. No, Boże, co za... Ogólnie to mamy też plan robić jedną fajną serię, taką trochę podobną do Terrarii, ale to jeszcze nie teraz.
To w swoim czasie.
Dokładnie, dokładnie. Dobra, kopmy się w dół.
Mhm.
Jeszcze wracając do tematu tych gier, w które ostatnio grasz, co tam jeszcze oferujesz?
Wiesz co? Terraria.
<laughs> Okej.
Nie, a tak w ogóle no to Far Cry 4 jeszcze, tylko na PlayStation 4.
Mhm.
Gra się w niego fajnie, ale mam wrażenie, że lepiej się bawiłem przy trójce.
Ja tak samo. Fabuła jest inna i ogólnie taki klimat.
Ale to znaczy, wiesz, to trochę taki odgrzewany kotlet to jest, bo no zrobili grę o tym samym praktycznie, no nie oszukujmy się.
Ta. Tylko po prostu jest rozszerzony crafting, więcej rzeczy.
No ale nie mówię, że to jest zła gra Far Cry 4, bo nie jest złą grą, ale Far Cry 3 był lepszy.
No nie, no absolutnie.
Nie wiem czemu nawet, nie jestem w stanie tego jakoś wyjaśnić, ale po prostu lepszą grą.
No. Też pamiętam, że jak grałem w Far Cry trójkę, to porównując do czwórki, w Far Cry'a trójkę grałem o wiele, wiele, wiele więcej. Tam.
No wiem, bo pamiętam, że te wszystkie aż... O kurde, o kurde, o kurde, stary.
O, chyba umieramy.
Nie no.
A, dobra, żyjemy. Przynajmniej ja.
Szlak!
<laughs> No spoko.
Dobra, przyjdę do ciebie. Pierwsza śmierć!
Nie.
Yeah!
Nie.
Yeah, uczcijmy to.
Tak. W jaki sposób?
Tańcem szczęścia.
<laughs> Okej.
O, ty też umarłeś?
No.
Dobra.
Na czym skończyliśmy?
Czekaj.
A, no.
Mówiliśmy o Far Cry'u, nie? Bo ja pamiętam, że ty w Far Cry'u trójce to wszystkie trofea zbierałeś i grałeś strasznie długo.
Tak. Zostało mi chyba 4 trofea w Far Cry trójce, ale gdzieś się zgubiło. Bo pożyczyłem bratu i jakoś tak się stało, że teraz zapomnieliśmy o tym w ogóle.
No ale ja Far Cry'a 3 tak naprawdę zakończyłem na tym. O kurde.
<laughs> Okej. Czekaj, linę postawię, bo...
I teraz będzie znowu ten facepalm taki. O, czekaj, 3, 2, 1, teraz.
Genialnie. No, spoko.
O! <laughs> No i to już pierwsze dwie śmierci mamy.
Ej, masz linę?
Co mam?
Linę?
Ej, Michał.
No.
<laughs> Może zróbmy cięcie.
Jeśli słyszycie tą wiertarkę, to przepraszam bardzo, ale niestety...
To słychać mocno.
No cóż.
Przestawię mikrofon bliżej może, co?
Dobra.
Teraz lepiej?
Trochę cię czyściej słychać, ale... No, trochę lepiej chyba, ale słychać. Dobra, tutaj będzie krótkie...
To może po prostu cięcie i poczekamy, co?
Tutaj będzie króciutkie cięcie. Sorry za to.
<laughs>
I teraz ziup.
Dobra.
Dobra, chyba przestało już wiercić, co?
Chyba tak.
No to wracamy.
Jak będzie znowu, to po prostu się cięcie kolejne zrobi.
No to wracamy, co?
Czekaj, muszę najpierw włączyć serwer, nie? Się włącza się.
Włącza się.
Chła, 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 chła.
<laughs>
Dobra, poczekamy z tym jeszcze.
Dobra, wracamy do was po tym cięciu. U Michała przestało wiercić, więc jest spoko. Chyba przestało wiercić. Jak będzie wierciało jeszcze to...
Ciało.
<laughs> Nie wiem, czy jest takie słowo, ale jak będzie wierciało, to jeszcze będzie cięcie.
Tak.
Także dobra. Wracamy do gry i do tematu.
No.
O czym gadaliśmy i gdzie byliśmy, bo nic nie pamiętam.
Gadaliśmy o Far Cry'u czwórce i trójce. I o różnicach.
No.
A szliśmy po te slajmy i tam umarliśmy i w ogóle.
A, rzeczywiście, to idziemy na te slajmy. Come at me.
Bro. Dobra, idziemy.
Bras.
Uważaj, bo to jest lina, nie? I... Poleciałeś dalej?
<laughs> Nie wiem.
Jak ty poleciałeś dalej?
<laughs> Jestem wyjątkowy.
Ja postawiłem tu kładkę, a ty poleciałeś... What the fuck?
Tak, będziemy często umierać tutaj, to na pewno, to jest pewne akurat.
Ty na pewno.
No ty też już 2 razy, ja 3. Ej, zrobię licznik śmierci, to jest dobre. Jak umiem.
No właśnie.
Nie, jak umiem, to zrobię. <laughs> To jak nie ma liczniku śmierci, to znaczy, że nie umiem. A jak umiem, to teraz się pojawi.
Liczniku śmierci. I weź przy okazji ten pochodnie jakieś czy coś.
A, ja już mam 11.
A i drewno. Masz drewno?
62.
To rzuć trochę.
Czekaj, jak się trochę rzuca?
Lewym przyciskasz, lewym klikasz na jakiś slot i...
A, dobra. Ile? 20?
No może być.
Pochodnia i jakieś kładki. Okej.
No tutaj na dół. O, i trzeba się przez to przekopać.
O, spoko, pajęczyny.
Może coś będzie ciekawego. <clears throat> Tam.
O, jest tutaj coś.
O, coś się dzieje ciekawego.
To jest chyba silver już.
Tak? A, rzeczywiście.
No. Nie, platinum.
Nie, a to jeszcze lepiej chyba.
Tak, dokładnie. Z tego są najlepsze zbroje na tym. Znaczy, nie najlepsze, ale dobre zbroje.
Ale na początek najlepsze, także tak powiem.
Tak. Na ten tryb, nie? Bo jest później hard mode, na hard mode już inaczej jest.
Dobra. Schodzimy. O kurde, ja się zablokowałem.
Tu jest sporo tego.
To jest gold? Nie, tin.
Tin.
W ogóle w Terrarii jest gold?
Jest. Jest bardzo dużo tutaj tych różnych orów.
Orów. Co to taki zielony? Bo ogólnie oni też dużo tutaj zmienili, bo wyszła ta Terraria 2.0 czy coś takiego, nie?
Mech. Tak.
Bo kiedyś to dużo rzeczy kompletnie inaczej wyglądało.
Tak, dodaję też wędkarstwo w jakimś tam patchu nowszym chyba. Jeśli dobrze myślę.
O, tam jest... Co to jest? Platinum chyba.
Nie, to jest coś innego.
No.
To jest tungsten chyba.
Kurde.
Nie, lit.
Co? A, lit.
I tungsten inaczej wygląda.
A, co gdzie?
Tu jest ten.
Jakby jakiś domek się... O kurde!
<laughs>
Myślałem, że przeskoczę. No i znowu schodzić, ja pierdzielę.
Ty nie myśl, tylko graj. Rope. Ale tam będzie ciężko zejść.
No. Ale trzeba jakoś spróbować, no. O, wiewiórka. Wow. Dobra, gdzie to było? Tutaj. Chyba.
Idź w dół i później w dół.
Wow, świetna podpowiedź, dzięki.
A. No i teraz mamy jakąś linę, więc nie powinno być jakoś...
Dobra, czekaj. A, już cię widzę, okej. <gasps> Dobra, przeżyłem.
<laughs> Nie topysz mi hu.
Co?
<laughs> Chciałem powiedzieć, jeszcze nie topisz mi pachę. <laughs> Jestem.
Okej.
Nie, to już mi pół HP zabrał.
Schodzimy? O, żyję.
No, żyjesz.
O!
Co?
<laughs> O co? No.
Nietoperze. Tyle powiem.
Nietoperz zmiażdżył moją czaszkę. Jak?
Okej, dobra, musimy wziąć jakieś drewno i w pochodnie, bo ja w ogóle nie mam ich. Żal.
Ja mam drewno i pochodnie. Ja mam 8 pochodni.
No to dobrze.
I tutaj jeszcze są, patrz. Niepotrzebne.
Okej. A, już jest noc. Zombiaki idą.
Dawaj go.
A. Jak coś, to są takie grzyby.
Jakie grzyby?
I takie czerwono-żółte.
I co one dają?
I one ci wracają 15 HP jak coś.
No spoko. To nie wiedziałem o tym nawet.
No i można je też używać do tworzenia potek, nie? Na zdrowie.
No okej. Ja mam dwie potki, chcesz jedną?
Nie, nie potrzebne mi. Chyba. Okej.
A w coś jeszcze grasz ostatnio?
Okay. Bionic Commando.
A kojarzę tą grę, ale to jest taka, że takimi linami jakby się...
Tak, to jest... Tak. To jest ogólnie o armii takiej, która jest stworzona.
No wiem, no kojarzę tą grę, ale jakoś tak...
Tak.
Chyba w nią nie grałem nigdy. Nie, nie grałem chyba.
Ogólnie armia amerykańska stworzyła specjalny oddział biomechów, nie? I oni są pół człowiekami, pół ludźmi, pół maszynami takimi, nie? I ty jesteś jedną z nich, ale...
Fucking hell!
I ogólnie cały świat zbuntował się przeciwko tym biomechom, a ty próbujesz ogólnie pokonać tych złych.
Przywrócić równowagę we wszechświecie.
No, coś takiego. I ogólnie to jest...
Czyli typowa fabuła.
Tak, ale ogólnie jest bardzo fajna mechanika w tej grze.
No ja kojarzę tą grę z jakichś gameplayów. A widziałeś Dying Light? Bo ja na początku, jeśli chodzi o Dying Light, to myślałem, że to będzie takie Dead Island z parkurem i to mnie nie zaciekawi jakoś, bo Dead Island nigdy jakoś mnie
Widziałem. Aha.
nie zaciekawiło, mimo że grałem. A to Dying Light wygląda całkiem ciekawie, naprawdę.
Mm.
Po zobaczeniu tam kilku gameplayów.
Tak. Ja oglądam... <laughs> Okej. Ja oglądałem ogólnie kilku youtuberów nagrywało tego Dying Lighta i całkiem mi się spodobał.
I też.
Słychać ten odkurzacz? <laughs>
Bardzo mocno to słyszę.
To chyba kolejne cięcie.
Dobra, witamy po cięciu. Drugim już, no ale...
Cóż.
U Michała mordują dzieci.
Co? Wiesz coś, czego ja nie wiem.
Gadaliśmy o Dying Light'cie, nie?
Tak.
I naprawdę ta gra wygląda niesamowicie dobrze, jestem zaskoczony, może nawet tak myślałem nad tym, żeby ją sobie zakupić, jak stanieje trochę.
Mhm, tak.
Bo...
Tylko że polska wersja językowa boli.
No ten dubbing, no Jezu.
Tak. To jest straszne, naprawdę.
Ej, o właśnie! Widziałeś taki w Killzone Shadowfall?
Mhm.
Jest tak okropny dubbing, tam jest... O kurde. Dobrze, przeżyłem. Tam jest tak okropny dubbing, że jest taka scena, gdzie koleś tak cierpi, że niby mu umarła córka i matka, nie?
Mhm.
Podeślę do tego link w opisie, podam. Nie wiem, czy to widziałeś, ale to jest tak fatalnie zrobione, że to jest po prostu jakaś tragedia.
Wiesz co, nie widziałem, ale zobaczę później.
Polski dubbing w grach to jest coś po prostu tragicznego.
No, dokładnie.
Znaczy w Skyrimie nie był zły, z tego co pamiętam.
W Skyrimie był spoko.
Bo te głosy wszystkie pasowały, miałem takie wrażenie, że nic nie było tak na siłę.
Tak. No.
<clears throat> A tutaj jakiś w Dying Light'cie ci wyjdzie czarnuch i mówi cześć.
<laughs> Na przykład, nie?
No tak mniej więcej to wygląda.
Ale też te takie najsłynniejsze, nie?
Dobra, chodź do góry.
W cudzysłowie gwiazdy dubbingu, no to polskie to są naprawdę czasami...
Boberek. Ale w tych grach to, jeśli chodzi o polski dubbing, to zawsze są ci sami.
No, właśnie o to chodzi. I to jest najgorsze.
Zawsze cały czas te same głosy i na przykład se gram w Dying Lighta jakiegoś i słyszę głos, o kurde, to jest ten, gromowładny ze Skyrima.
W ogóle to ten gra z Royal Fun Games już jest na Greenlightie w Steamie.
Ta? A jaka?
Tak. Te Royal vs.
O, okej.
Zombies, ale teraz zmienili nazwę na jakąś inną, nie pamiętam dokładnie.
No te Royal Fun Games to jest strasznie fajne, mi się to podoba. Teraz Gimper zaczął coś takiego robić.
Tak. W ogóle jak patrzyłem na tych współtwórców tego, co jest na Greenlightie, to Gimper też tam jest.
Tak?
Tak.
Ale naprawdę strasznie mi się podobała ta seria Royal Fun Games, naprawdę.
No, to jest świetne.
Fajna inicjatywa. To jest tin? Tak, to jest tin, dobra.
Tak, Tintin. Pozbieramy tego trochę.
Jo, i mamy znowu jakiegoś cave'a fajnego. Dobra, to go myślę zwiedzimy i będziemy powoli wracać na powierzchnię, się pożegnamy.
Tak, dokładnie. I też na powierzchni trzeba będzie stworzyć coś z tego tinu, bo jest sporo tego.
Dobra, chodź tu.
Już, już.
O, coś się świeci, nie wiem co to, ale coś się świeci tam w prawo. Uważaj, slime.
To jest jakaś nowa ora.
Ale nie wiem, co to jest w ogóle.
Ja tego kompletnie... Ja tego w ogóle nie widziałem jeszcze.
To co, oni jakiś update niedawno zrobili czy coś, bo ja to nie czaję.
No ciekawe. Prawdopodobnie. Kurde.
Dawno nie grałem w sumie. <clears throat> Grałem ostatnio, jak my graliśmy wtedy, wiesz.
A. Chyba że to jest po prostu jakaś bardzo rzadka ora.
To ostatnio grałem.
Ło.
No, fucking... Ja pierdzielę!
<laughs> Okej.
Kurde.
To ja idę po to coś, co się świeci. Zresztą mnie ciekawi, co to jest.
No właśnie takie czerwone. Ciekawe, co z tego można zrobić, co to w ogóle... A może to nie jest jak ora, tylko to jest coś innego.
Nie wiem. Trzeba będzie pójść do guide'a i zobaczyć, co to jest, co z tego można zrobić. O ile to w ogóle wykopię.
Dobra, to myślę, że to w ogóle wykopiemy, albo nie wykopiemy i będziemy kończyć powoli.
Tak. Jest trzeba będzie na powierzchnię wyjść.
Co, już się tam przekopałeś do tego?
Ja jeszcze nie, ale już blisko jestem.
No okej. Dobra, ja już tam do ciebie idę. Powoli. Już słyszę, jak kopiesz.
Okej, ja już się widzę na mapie.
O kurde. Jak to ja spadłem.
Kur, co to jest? Hellstone? Ale Hellstone tutaj nie może być chyba. What? Co to jest?
Czekaj, ja już idę.
O, i na górze ametyst.
I co, da się to wykopać?
Nie.
No to zostawiamy zagadkę, chyba trzeba mieć jakieś lepsze kilofy. Ej, patrz, u góry!
Tak. Ametyst.
No, to się przyda.
Też ametyst też się przyda, bo będzie można zrobić haki z tego.
O, i od razu jest cave następny, ale to do niego pójdziemy już w następnym odcinku.
Tak.
Bo...
No więc...
No, a mnie ciekawi to, kurde. To jest jakby jakaś lawa, coś takiego.
No coś takiego, tylko że to nie parzy, nie? A jak jest Hellstone?
Kurde, fajne rzeczy się tutaj
Odkrywa.
respią, że tak powiem. Kurde.
Przytrzymaj spację najdłużej, jak możesz, po prostu. Bo...
No, tam nie wejdziemy już. Co za...
No zrób drugą.
Dobra. No.
Nie topesz, uwaga.
Ciekawe kiedy musimy jak najszybciej zrobić te miecze takie obrotowe, wiesz, to tak się obracają.
Tak.
No.
To są Great Swordy po prostu.
Bo one są znacznie lepsze.
Znaczy wiesz, te są szybsze po prostu.
No ale tamte, wiesz, ja wolę tamte zdecydowanie.
Mhm.
Ja tu normalnie Tarzan jestem. Co ty zrobiłeś? Jak ty stąd wyjdziesz teraz?
Patrz się ucz. A?
No! Wychodzenie zajmie pół filmiku. No.
<laughs> Zabijmy się po prostu. No i do wody wskoczyłem. Dobra, piranie.
Tuż już prawie jesteśmy.
Piranie. To są piranie. Okej.
Fuck!
<laughs>
No już prawie jesteśmy, czekaj na mnie. Zaraz przyjdę.
Ja już jestem na powierzchni, jak ty.
Dobra, też się zabiję. O, do wody skoczyłem. Gdzie można tu się zabić? Utopię się.
Tam jest pirania w wodzie.
O, jest, dobra. I tym miłym akcentem żegnamy się z wami. Do zobaczenia, cześć, hejo. Cześć, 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 pa, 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 cześć, hej.
Cze.